Z nudów to ludzie sobie lilie hodują. Tutaj pierwsze miejsce. Tutaj następne jakieś miejsca. Nie wiem, które też pierwsze miejsce, ale w innej kategorii. No, domorośli ogrodnicy, można powiedzieć, czy badylarze, no chyba bardziej badylarze. Tutaj cała wystawa i wyjaśnienia, jak to lilie hodować, to chyba z lat 50. No to tak wesoło jest. Także jak za ciężka ziemia, to niedobrze, jak troszeczkę taka lekka, to dobrze, na górce dobrze, w dziurę niedobrze. <laughs> Wesołe komiksy z lat 50. No, ludzie z nudów różne rzeczy robią. Tutaj następne lilie, nie lilie. Całe stowarzyszenie 50 lat mają teraz. No tutaj w kwiaciarni to ładnych parę groszy chyba to by kosztowało. No tutaj też pierwsze miejsce to. Wszystko jest pierwsze miejsce. <laughs> Gdzie są te trzecie miejsca? Tutaj w innej kategorii pierwsze miejsce. Także przyjemnie i nawet zapachy też przyjemne są. Nie dostaje się alergii. A tutaj tylko zdjęcia. Zobaczymy, co to jakaś ikebana. No tutaj bez niczego, a tutaj zdjęcia. O, tu zaoczne tylko. Nie przyjechali, a zrobili zdjęcia. No i taka historia. Ludzie się bawią. Przyjemnie, no. Zdrowia.